Oglądając ten film spodziewasz się dobrego kontentu. Jeżeli ten film nie spełnia Twoich oczekiwań, to podziel się Twoim zdaniem na moim serwerze Discord, co byś zmienił lub polepszył w filmie. Link do serwera masz w opisie i więcej informacji dowiesz się pod koniec filmu. Pytając o wasze zdanie, jaką serię zacząć po rocznicy kanału, 50% osób było za nowości, ciekawostki z symulacji, 25% osób za testy rzeczy w grach i 25% osób za testy modów do gier. Dlatego jako pierwsze zaczniemy serię nowości i ciekawostki z symulacji. Jeżeli doceniasz pracę włożone w start tej serii, to zasubskrybuj ten kanał i zostaw łapkę w górę. Jeszcze szybkie wprowadzenie do filmu. Na początek przyjrzymy się bardziej grze SimRail, wyłącznie ciekawostki, potem grze Euro Truck Simulator 2 nowości, jak i ciekawostki i na koniec oprowadzę Was po moim serwerze na Discordzie i opowiem, jaką funkcję będzie spełniał. Pierwsza rubryka na dzisiaj jest SimRail nowości. Jeśli w Waszej przeglądarce wpiszecie SimRail mody i wejdziecie w pierwszą stronę, to powinniście być na stronie Train Sim Community. Jak widzicie, mamy cztery modyfikacje do SimRaila. Po pierwsze, realistyczny rozkład jazdy dla Intercity 112, po drugie, więcej modów pojazdów. Tutaj chodzi o to, że ED250, ET25 i EU07 mają logo PKP Intercity. Trzecie, zmień ustawienia cieniowania. Tutaj dostajemy jakieś ustawienia od jakiejś randomowej osoby. Ostatnie zdanie opisuje, że ten mod dodaje grze bardziej kolorowy wygląd. Sam nie mam pojęcia, do czego to jest, ale jak jest, to jest. I po czwarte, E186 wyświetlacz po niemiecku plus ulepszenia. Ten mod jest tylko na SimRail Prolog. Totalny bezsens, bo kto jeszcze w to gra, ale jak jest, to jest. Z tego, co ja rozumiem, tu chodzi o ten monitor w E186 po prawej stronie, który się znajduje. Tutaj widzicie ogólnie zdjęcie tego. Cztery mody dla SimRail, jednak jest mały i duży minus. Po pierwsze, na trybie multiplayer za używanie jednego z nich grozi ban i po drugie, przy instalacji nie mamy pewności, czy te pliki nie mają wirusa. Lecz że jestem posiadaczem laptopa z Windows XP, mogę przetestować te mody. I mod czwarty przedstawiałem w swoim ostatnim filmie z SimRaila, który bardzo się Wam spodobał. Link do niego macie w karcie. Przechodząc dalej, przyjrzyjmy się bardziej grze Euro Truck Simulator 2. Jako pierwsze zobaczymy ciekawostki. Jak wejdziecie w stronę eurotrucksimulator2.com, potem na rubrykę About, to możecie sobie zobaczyć 17 licencjowanych pojazdów od 7 różnych producentów. Wszystkie tiry ciężarówki są odwzorowane 1 do 1, żeby prowadzenie było realistyczne. I tu możecie sobie zobaczyć każdą ciężarówkę w 360 stopniach. Jakby tego było mało, to macie przy każdej ciężarówce informację o niej. Można zobaczyć sobie też opcję dostosowywania ciężarówki, Mamy opcję od kabiny do klamek i wiele więcej. Jesteś graczem Euro Truck Simulator 2 i chcesz się rozwijać, ale po wbiciu levelu nie wiesz, na co wydać skill punkta, to ta strona ma na to odpowiedź. Każdy skill punkt jest krótko opisany, jaką funkcję on spełnia, jeżeli go zupgrade'ujesz. Jeszcze potem macie, jak w ogóle zacząć grać w Euro Truck Simulator 2 albo jak zarządzać własną firmą w ETS-ie. I ostatnia rzecz z ciekawostek to mapa DLC. Czy można tak nazwać? Chyba tak, bo macie wszystkie DLC do ETS-a. Link do strony macie w opisie. Aha, jeszcze na koniec strony jest rubryka modowanie i społeczność, gdzie są wszystkie rubryki modyfikacji, które można mieć w grze. Przechodząc dalej do nowości, jak wejdziecie sobie w stronę eurotrucksimulator2.de, tak strona jest po niemiecku, na News Deutschland i Überarbeitung, czyli rewizję, to mamy post z 19 lutego twórcy dodali. W poście mamy informację, że twórcy zajęli się rewizją niemieckich miast, takich jak Kolonia, Düsseldorf, Duisburg i Dortmund. I do posta są z każdego miasta zdjęcia. Zobaczymy sobie te zdjęcia szybciutko. Zdjęcia z Kolonii, szybki opis tutaj do tego. Są ważne budowle jak katedra w Kolonii, most Hohenzollernów, dworzec główny, Messe Deutz, Lanxess Arena i autostrada A3 pomiędzy Kolonią i Frankfurtem nad Mainem. Dalej mamy miasto Düsseldorf, tutaj mamy nowy kościół, nowe ulice i dwa nowe przemysły. Przemysł stalowy i samochodowy, ale też o lotnisku nie można zapomnieć. Duisburg, punkt portowy, gdzie rocznie ponad 20 tysięcy statków i 25 tysięcy pociągów się zjeżdża. W centrum jest ratusz, różne kościoły i most Łabędziej Bramy. I jeszcze autostrada A3 i A40 będzie dodana do gry. I ostatnie miasto to Dortmund. Też znowu poszli na przemysły i jest to trudno odwzorować na małym metrażu. Tak co najmniej piszą twórcy. To jest odnowienie niemieckich miast w Euro Truck Simulator 2. Idź na wschód to DLC z Warszawą. Dla osób, które by nie wiedziały, sam dopóki nie zauważyłem tego DLC, nie wiedziałem, że w Euro Truck Simulator 2 jest Warszawa, które na Steamie w tym momencie jest w przecenie z 40 zł na 13 zł, więc lećcie i kupujcie. Jak wspomniałem, oprowadzę Was po serwerze na Discordzie. Mamy kanały filmy, nowości, ciekawostki, wasze pomysły na film, konkursy i błędy w grach. Filmy. Jak się na moim kanale pojawi jakiś film, to tutaj zostanie to udostępnione. Nowości, wszystkie nowości z filmów będą tutaj udostępniane, czyli na przykład jak coś chcieliście zobaczyć jeszcze raz, co jest w filmie, możecie sobie też to zobaczyć na serwerze Discord. Ciekawostki, tak samo jak w nowościach, będą też ciekawostki udostępniane i ten sam sposób będzie działania. Wasze pomysły na film, macie fajne pomysły, to tutaj je piszcie, które mogę potem zrealizować i nagrać z tego materiał. Konkursy.
Jak będą konkursy, to tutaj będą wszystkie ważne informacje. I ostatnia rubryka, błędy w filmach. Jest coś, co Ci się nie podoba, to napisz to tutaj i tyle. To by było na tyle w skrócie mówiąc. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście zapraszam na serwer Discord i do zasubskrybowania tego kanału, żeby ta seria dalej żyła, bo włożone prace w tą serię naprawdę są duże. To na tyle, elo siema.